Krzyżyk. Pomóż Jake'owi w kanionie. Naciśnij przycisk krzyżyk, aby roz... Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, dostałem wiadomość od Jake'a. Podczas wędrówki przez kanion upadł i doznał urazu. Chase użyje swojego superwęchu, aby znaleźć Jake'a. Marshall użyje przenośnego zestawu ratunkowego, by zbadać i opatrzyć Jake'a. Rubble i jego koparka dopilnują, że nic nie stanie nam na drodze. Rocky może pomóc Marshallowi dotrzeć do Jake'a z pomocą swojej ciężarówki. Psi Patrol rusza do akcji! Uratujmy Jake'a! Chase. Medyk Marshall. Rubble. Rocky. Chase. Jake przewrócił się w kanionie i doznał urazu. Chase musi złapać jego trop, by Marshall wiedział, dokąd iść z zestawem ratunkowym. Ruszamy, psi patrolu! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Tak jest! Udało ci się! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody.
Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Wybierz psią umiejętność. Dobrze, zaczynamy! Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi iść tropem prowadzącym do wyjścia z labiryntu. Pamiętaj, możesz nacisnąć przycisk krzyżyk, aby pomóc Chase'owi. Wspaniale! Jake jest ranny. Pomóż Chase'owi znaleźć Jake'a, żeby Marshall mógł go opatrzyć. Wybierz psią umiejętność. Perfekcyjnie! Wspaniale! Zebrano kolejne psie przekąski. Te kamienie blokują nam przejście. Zawołaj Rubble'a, aby pomógł je przesunąć. Wybierz psią um... Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Po powrocie do bazy można utrzymać... Chase złapał trop Jake'a. Teraz Marshall musi iść tą drogą, by do niego dotrzeć i sprawdzić, co mu jest przy pomocy zestawu ratunkowego. Medyk Marshall. Jeszcze trochę. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne. Nie przeskoczymy tego! Rocky musi przedłużyć most z pomocą tych materiałów. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Pamiętaj, by zawsze wybrać psią... Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Pomóżmy Marshallowi dotrzeć do Jake'a i użyć przenośnego zestawu ratunkowego. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Znaleziono złoty odcisk łapy. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Zebrano wszystkie psie przekąski. Spójrz, tam jest Jake. Pomóżmy Marshallowi użyć zestawu ratunkowego, by go opatrzyć. Której psiej umiejętności? Wspaniale! Kiedy znajdziesz uraz, naciśnij przycisk krzyżyk. Wspaniale!
Dobra robota! Znaleźliśmy i opatrzyliśmy Jake'a. Stoi już o własnych siłach i się uśmiecha. Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.